Tak, witam Was serdecznie raz jeszcze. Ilona Somerla, jestem senior managerem w projekcie Duo Life. Do projektu dołączyłam tak naprawdę z powodu niesamowicie otwartych, rozwojowych ludzi organizacji Full Reach. Urzekli mnie swoją spójnością. A później odkryłam cudowne produkty Duo Life i dzisiaj jestem taką ambasadorką właśnie zdrowego stylu życia i tego permanentnego rozwoju, bardzo praktycznego. Chcę dzisiaj podzielić się.
Przepraszam, Ilona, bo cały czas jest slajd informacyjny odnośnie rejestracji i tak dalej.
Tak. Tak, zaraz zmienię slajd.
Okej.
Pozwól, że podzielę się dzisiaj z Tobą, dziękuję Ci bardzo, Moniko, podzielę się dzisiaj z Tobą takim jednym tipem, czymś, co odkrywałam przez te ostatnie lata w związku z dołączeniem do projektu. Nazywa się to pewność siebie. Porozmawiaj dzisiaj ze mną o pewności siebie. I mam dla Ciebie kilka bardzo fajnych informacji, myślę, że będą Ci się podobały. No pierwsza taka ważna wiadomość, że to nie jest cecha wrodzona, że jest to taka umiejętność, którą można wypracować i można ją rozwijać. Prawda, że to doskonały pomysł, ponieważ jakby nie zamyka nas to tutaj na coś takiego, że urodziliśmy się z brakiem pewności siebie, że w domu nie było może takiego sprzyjającego środowiska, ale to sprzyjające środowisko Full Reach, to sprzyjające networkowe środowisko sprawia, że my mamy możliwość rozwijania tej pewności siebie. I kiedy ja dołączałam, wcale tak nie wyglądałam, raczej dorabiałam miną, słuchajcie, o tym też powiem dzisiaj, jako takim ćwiczeniu, ale wiedziałam jedno, powiedziano mi, że w tym biznesie bardzo ważna jest pewność siebie i należy pójść do osób bardzo dobrych, takich, którzy mają kontakty, coś co znaczą, takie ważne persony. I ponieważ tej pewności siebie trochę mi brakowało wówczas, więc poprosiłam moją liderkę Monikę, która tutaj widzicie nadzoruje wszystko i mówię: Monika, słuchaj, ja potrzebuję umówić spotkania, czy ja to mogę zrobić z tobą w jednym pomieszczeniu, będzie mi po prostu raźniej, nie będę miała wymówek. I tak się zgadałyśmy, ja pojechałam, słuchajcie, no wiecie, wstyd mi było przed moją liderką, więc dorabiałam sobie tutaj tej pewności siebie, łap za słuchawkę i dzwonię do żony starosty powiatu wodzisławskiego. Dzwonię do jego żony, bo wiem, że to jest osoba wpływowa, znacząca, jest prezeską. Jej mąż jest taką osobą naprawdę mocno znaną, nie tylko w tym mieście, w całym powiecie, ale jeszcze w kolejnych miastach i miejscowościach. Wiedziałam, że takich osób ja potrzebuję w biznesie. I oczywiście dodzwoniłam się do Urszuli, ona była zainteresowana, byli moimi pierwszymi klubowiczami, słuchajcie, i są wierni do dzisiaj. Do drugiej osoby dzwoniłam, ponieważ wiedziałam, że mi ufa i że jest też nakręcona, że jest zainteresowana zdrowym stylem życia. I to jest osoba, która jest ze mną wiernie 8 lat. I chyba mogę, że na palcach jednej ręki mogę policzyć, kiedy nie składała zamówień, naprawdę. Więc ta pewność siebie, słuchajcie, bardzo pomaga nam w tym, żeby być skutecznymi w tym biznesie. A potrzebujemy być skuteczni, prawda?
Kiedy rośnie nasza pewność siebie? No ona rośnie przede wszystkim w działaniu, czyli zobacz, tak jak podzieliłam się tą historią, ja od razu pojechałam, zadzwoniłam, umówiłam spotkanie, spotkanie przeprowadziłam. Nie chcę Wam powiedzieć, jak to spotkanie wyglądało, bo kompetencji, umiejętności jeszcze nie było, ale ta pewność siebie i pewność tego, że te produkty są naprawdę dobre, że ja przychodzę ze świetną rzeczą, sprawiły, że ja byłam skuteczna. I chcę powiedzieć Ci jeszcze jedną ważną rzecz, że po to, abyś miał takie przekonanie, że jesteś kimś wyjątkowym i wartościowym, to bardzo cenne do tego, żeby budować pewność siebie. I wiadomość. Brian Tracy mówi taką rzecz. Szansa na to, że istnieje ktoś taki jak ty, jest 1 do miliarda, do 50 miliardów. 1 do 50 miliardów. Niesamowite, prawda? Popatrz, jaka jesteś wyjątkowa, jaki ty jesteś niesamowity, jaki jesteś niepowtarzalny. Jeśli kiedykolwiek przeszła ci przez głowę taka myśl, że co ja mogę powiedzieć światu, czym ja mogę zaskoczyć, już wszystko przecież było, jaką wartość ja mogę dać. Popatrz na tę wiadomość. Jesteś wyjątkowa, niepowtarzalny i masz te wartości, których być może nie niosą ze sobą inni. Niesamowita prawda. Spójrz proszę dalej. Dlaczego warto mieć pewność siebie? Myślę sobie, że pewnie macie swoje zdanie na temat tego, czym jest pewność siebie i dlaczego warto ją mieć. Jeśli macie ochotę powiedzieć, to bardzo proszę. Włączcie teraz mikrofony, powiedzcie, dlaczego warto. Tutaj macie ściągę, nie patrzcie na razie. <laughs> Dlaczego warto budować taką pewność siebie? W czym ona ci pomoże? Jak myślisz?
Skuteczności, czyli łatwiej osiągamy to, co zamierzyliśmy.
Świetnie, dziękuję bardzo. Tak jest. Skuteczności.
Tak jesteśmy pewni siebie i to ludzie do nas chętniej dołączają, bo wiedzą, że jesteśmy przekonani do tego właśnie, co robimy, do produktu, do tego działania, że czują, że po prostu robimy to profesjonalnie.
Oczywiście, bardzo dziękuję. Tak jest. Rzeczywiście na rynku mamy bardzo dużo różnych ofert i my czasami nie to, co słuchamy, a idziemy za tym, co czujemy. Jeśli czujemy, że ta osoba wie, o czym mówi, że ta osoba jest spójna, my to czujemy bardziej, prawda? To z tej pozycji serca do nas przemawia, to my za tą osobą podążamy, bo przecież chcemy osiągać jakieś swoje cele. I jeśli widzimy, że ta osoba nam daje gwarancję albo sama jest gwarancją sukcesu, to wiemy, mamy takie zapewnienie, że my też w to miejsce tego sukcesu dotrzemy. Świetnie, bardzo Wam dziękuję.
No i też dlatego ta pewność siebie jest ważna, to budowanie pewności siebie jest istotne, ponieważ wiem wtedy, że moja wiedza, moje doświadczenie jest wartościowe i ważne. A kiedy mam takie przekonanie, to z odwagą, słuchaj, łapię za słuchawkę, z odwagą idę na networkingowe spotkanie, bo wiem, że ja jestem wartościowa i to, co mam do powiedzenia, jest wartościowe. I teraz z odwagą nie tylko właśnie rekomenduję biznes, ale też proszę o rekomendację. Mówię, wiesz, Alinko, ty jesteś taka przebojowa dziewczyna i doskonale tutaj poznałaś nasze produkty, poznałaś ten biznes. Pewnie masz wokół siebie takie osoby podobne do ciebie, które również chciałyby skorzystać z tej szansy, jaką daje MLM albo jaką daje produkt Duo Life. Z odwagą też wtedy zapraszam na wydarzenia i nie boję się tego nie, bo wiem, że być może po tej drugiej stronie jest osoba, która jeszcze nie jest gotowa, nie jest to jej moment, ale ja nie tracę tego poczucia pewności siebie i tej wartości, którą niosę. No i oczywiście z odwagą też proponuję biznes i produkt. I wiecie, nie zastanawiam się, czy mam powiedzieć, że to kosztuje 348 zł. Po prostu mówię o tym, dlatego że wiem, że to jest warte tej ceny. Mówię o tej cenie rejestracyjnej, mówię o tych cenach produktu, bo wiem, że to jest warte tej ceny. W jaki sposób zatem budować pewność siebie? Chciałabym Wam podpowiedzieć kilka takich rozwiązań, które ja również stosuję i takich ćwiczeń. Dzisiaj jakby nie będzie przestrzeni na to, żebyśmy tutaj mogli sobie poćwiczyć, chociaż uważam, że to pierwsze powinniśmy zrobić i bardzo Was do tego zachęcam. Skoro mówiliśmy, że jesteś wyjątkowy i jesteś tak jak 1 do 50 miliardów osób na całym świecie, to proszę Cię, wypisz teraz 3 swoje supermoce. Co jest Twoją mocną stroną? Może to jest łatwość nawiązywania kontaktów, może to jest taka empatia, może to jest umiejętność rozpoznawania potrzeb drugiego człowieka. Jaka to jest supermoc? Może to jest łatwość prezentowania, może to jest łatwość zapraszania kogoś. Jaka to jest Twoja supermoc? Dajmy sobie dosłownie minutę, mamy na to czas. Wypiszmy swoje 3 supermoce. Odkryj swoją niepowtarzalność, odkryj swoją wyjątkowość, pochwal się nią. 3 Twoje supermoce. Widzę, że Monika jest gotowa, nie widzę Was wszystkich, ale gdybyście chcieli, proszę włączcie tutaj mikrofony, zbudujcie nas, pokażcie, jaką supermenką, jakim supermenem jesteś i jakie te moce możesz wykorzystać do tego, aby Twój biznes rósł, abyś Ty jako lider, jako klubowicz mógł również przeżywać taką metamorfozę, rozwijać się i budować pewność siebie.
Kto jest gotowy pochwalić się? Mówcie głośno, niech świat słyszy. Ty sama musisz usłyszeć.
Empatia, wytrwałość, otwartość na ludzi.
Świetnie. Piękne cechy, wszystkie potrzebne w MLM-ie. Dziękuję Ci, Kasiu. Kto jeszcze?
To ja też powiem. <laughs> Jestem.
Tak, jesteś, Grażynko.
Więc tak, ja też, moją supermocą jest łatwe nawiązywanie kontaktów z ludźmi. Jestem też i chcę bardzo ludzi obdarowywać empatią i robię to. I potrafię też przekazywać ludziom pozytywną energię.
Pięknie dziękuję. Dziękuję, Grażyna. Trzy supermoce. Kto jeszcze?
Ja mogę, Sylwia. Ja potrafię słuchać.
Piękna cecha.
Jestem dobrze zorganizowana i mam taką pogodną osobowość.
Dziękuję bardzo, Sylwia. Widzę, że Sylwia tak się zatrzymała, bo pewnie wypisała jeszcze kolejne trzy. Bardzo dobrze. I bardzo dobrze. Jakie ty masz jeszcze supermoce? Powiedz proszę, bo może ktoś właśnie odkrywa, że o, ja też mam taką cechę.
Ja może powiem, też ta łatwość nawiązywania kontaktów, ale też ja jestem, często słyszę od osób, które mnie otaczają, że jestem konsekwentna i skuteczna.
Świetnie.
Ale też osoby się przez to czują przy mnie bezpiecznie, bo wiedzą, że jak ja już coś zacznę, <laughs> one zaczną ze mną, to to ze mną skończą zawsze, że po prostu każdą sprawę doprowadzę też do końca i myślę, że to też jest fajna cecha.
Bardzo fajne, bo czują się zabezpieczeni i wiedzą, że ta energia nie pójdzie tak w niebyt, tylko istotnie ona będzie zmierzała do celu, tak?
Tak.
Pięknie. Bardzo Ci dziękuję, Kasiu. Czy ktoś jeszcze ma ochotę, czy możemy przejść dalej? Bardzo proszę. To idźmy dalej.
Ja mogę jeszcze.
To jeszcze proszę.
<laughs> Już większość pewnie miała tą cechę, czyli łatwość nawiązywania kontaktów, bo lubię bardzo rozmawiać z ludźmi, lubię pomagać ludziom i taką trzecią cechą taki spontan, taka spontaniczność jestem właśnie, no to akurat nie jest dobre we mnie, że działam tak spontanicznie pod wpływem chwili, niekoniecznie zawsze jest to dobre, ale się wszystkiego dalej uczę, tak, żeby jednak trochę bardziej planować i być taką poukładaną, a nie taką chaotyczną i spontaniczną.
Dobrze, dziękuję. Dziękuję, Magda, doskonale. Doskonałe cechy i jeszcze taka świadomość właśnie tego, co trzeba by było poprawić może albo zmienić troszeczkę, żeby było bardziej skuteczne w nas, nie? Bardzo Ci dziękuję.
Dobrze, pewnie drugie ćwiczenie też nie jest dla Was obce, bo z pewnością stosujecie zarówno wypisywanie swoich celów, jak i afirmacji, ale pozwól, że przypomnę jeszcze, jak to jest istotne i ważne, aby od rana nasz umysł był ukierunkowany na to, czego Ty chcesz dzisiaj. I ktoś kiedyś podpowiedział mi tak na początek, kiedy jeszcze nie jesteś taki wprawiony, wprawiona w tym zapisywaniu celów, żeby wypisać sobie takie dwa cele, które są dosyć łatwe do osiągnięcia, ale jeden, który jest takim wyzwaniem dla Ciebie. Wiesz, żeby jednak widzieć ten progres w tym Twoim robieniu tego biznesu, w rozwoju Twoim własnym. No i oczywiście afirmacje, zawsze mówimy je w pierwszej osobie, w czasie teraźniejszym, tak jakby się to już działo, czyli jestem, tak? Czyli jestem, czyli mam dobrze płacących klientów, jestem wspaniałym liderem, dołączają do mnie każdego dnia wyjątkowe kobiety. I teraz trzecie ćwiczenie, które wielokrotnie już jakby propagowałam również w swoim zespole, to to, aby stanąć przed lustrem i mówić do siebie: lubię siebie, lubię siebie, lubię siebie. Słuchaj, zamknij drzwi łazienki, niech cię nikt nie obserwuje, bądź w tym naturalna, bądź w tym sobą, ale mów do siebie, niech twoja głowa, niech twoje serducho usłyszy to. Lubię siebie, lubię siebie, lubię siebie. Tracy zapewnia, że rzeczywiście nasza pewność siebie urośnie i ja jestem tego przykładem, że tak się dzieje. Zapisz sobie nawet w zeszycie, żeby to robić codziennie. Codziennie mów do siebie, że siebie lubisz. Kolejny ważny element, taki bardzo profesjonalny już, który podniesie Twoją pewność siebie, bo jak wiesz, pewność siebie nie robi się na kartce, tylko ona się kształtuje w działaniu, to codziennie ucz się czegoś nowego ze swojej branży. Czyli zaznacz sobie, że dzisiaj na przykład przeczytam historię z Księgi Zdrowia, jutro na przykład obejrzę film rozwojowy na Full Reach, pojutrze będę brała udział w Kuźni Zdrowia, przeglądnę sobie facebookowe portale nasze, tak? Będę brała udział w wydarzeniu, przeglądnę znowu Akademię Sukcesu, tę ostatnią chociażby, bo ktoś mnie tam gdzieś wytrącił z równowagi, być może nie byłam w skupieniu. Każdego dnia ucz się czegoś nowego w swojej branży, tej eksperckości, żebyś też miała takie zaplecze, wiesz, że ja to wiem, a jeśli nie wiem, to sprawdzę, nauczę się, będę wiedziała więcej już jutro. I pewnie wiele z Was robi takie spotkania zoomowe, jak my dzisiaj tutaj mamy w online, ale też z pewnością, jak widzę tutaj osoby, te, które mają taką empatię i te, które mają łatwość nawiązywania kontaktów, zapewne macie też spotkania takie właśnie stolikowe, czyli przy kawie gdzieś na żywo. Czy tak jest?
Tak. Ja też tak lubię, też tak mam i też działam hybrydowo i muszę Wam powiedzieć, że wtedy bardzo ważna jest też dbałość o swój wizerunek. Wiecie, ja tutaj jestem też dzisiaj do Was ubrana, założoną mam jakąś biżuterię, żeby wyglądać, usteczka pomalowałam, słuchajcie, zrobiłam to dla Was, bo wtedy wiem też, że są bardziej widoczne, tak? I wtedy też łatwiej odbiorcy skupić uwagę na tym, co mówi do nas nasz rozmówca. A więc zawsze przygotuj się przed każdym Zoomem, przed każdym spotkaniem, w którym Ty będziesz z gościem, albo będziesz zapraszała, albo będziesz prowadziła prezentację. Zadbaj o swój wizerunek, tak? Uczesz się, zrób makijaż, popraw makijaż. Jeśli potrzebujesz, to załóż coś czerwonego, albo usta pomaluj na czerwono, albo jakąś tam broszkę, czy jakąś zawieszkę, kolczyk czerwony. One dodają nam pewności siebie. Jeśli potrzebujesz, to ubierz niebieską koszulę albo niebieski t-shirt. Wtedy będziesz bardziej wiarygodny dla naszego odbiorcy. Będzie działało to na jego podświadomość, że jesteś rzetelny, że jesteś solidny, że jesteś ekspertem. I wchodź w rolę. Kolejne ćwiczenie, nie wiem, czy kiedyś, wiecie, dzieci kiedy obserwujemy, tak one biorą za skakankę i śpiewają tam, prawda? Jak było Opole, to śpiewały tam z Opola jakieś szlagiery, przeboje. My też wchodźmy w rolę. Ja pamiętam, kiedy uczyłam się, trafiłam do takiej organizacji, poznałam taką niesamowitą, bardzo przedsiębiorczą, kreatywną kobietę i ja bardzo lubiłam przebywać w towarzystwie jej i jej koleżanek. To były kobiety z wielką klasą, one się poruszały z pewnością siebie, one siadały w odpowiedni sposób, one mówiły w odpowiedni sposób, one wyglądały odpowiednio, one się witały odpowiednio, nie kryły się po kątach, nie potrzebowały jakiegoś wielkiego zaznaczenia swojej osoby, one naprawdę były widoczne. Więc wchodziłam w rolę, wyobrażałam sobie, jak ja, żeby nie tracić swojej indywidualności oczywiście, zachowałabym się, albo jak Dorota w tym momencie by się zachowała, tak? I próbowałam naśladować to. I to jest naprawdę bardzo dobry sposób na to, aby budować swoją pewność siebie. Mów głośniej i wolniej i nie bój się pauzowania. Co ja mam na myśli? Czasami podczas prezentacji, słuchajcie, chcemy jak najszybciej, jak najwięcej. Wydaje nam się, że im więcej powiemy, tym ta osoba więcej zapamięta. No tak nie jest. Tak nie jest. Więc zachęcam Cię do zadawania pytań. Niech ta osoba czuje, że jest zaopiekowana, że ma tę przestrzeń do tego, żeby powiedzieć coś od siebie. Pytaj ją, a jeśli nie znasz odpowiedzi, to powiedz, wiesz, na to pytanie odpowiem Ci jutro. Zaplanujmy wobec tego kolejne spotkanie i ja się przygotuję, odpowiem wyczerpująco na to, o co Ty dzisiaj pytasz, tak? Mów głośniej, nie bój się pauzy. To znaczy też, że daj taką przestrzeń Twojemu odbiorcy do tego, żeby mógł się zastanowić nad tym, o co Ty go pytasz. I zadawaj te pytania. Zadawaj pytania.
Uśmiechaj się. I tutaj mistrzynią uśmiechania się jest moja wspaniała Katarzyna Narloch. Ona po prostu uśmiecha się, nawet kiedy towarzyszy właśnie przy jakiejś dłuższej wypowiedzi swojego partnera, to pięknie się uśmiecha i patrzy się jednocześnie i na partnera, i na Katarzynę. Naprawdę jest to taki widok uskrzydlający, ale też taki budujący i bardzo interesujący, więc uśmiechajmy się. To też takie buduje takie przekonanie, takiego komfortu, daje takie poczucie komfortu zarówno osobie prowadzącej, jak i tej, która jest po drugiej stronie na Zoomie albo na spotkaniu. I chcę jeszcze powiedzieć o takich słowach mocy. Mnie kiedyś bardzo poruszyło jedno szkolenie, ktoś kiedyś powiedział: broń Boże, nie przepraszaj, ponieważ kiedy przepraszasz, stawiasz się w sytuacji takiej przegranej, proszącej, wiesz, za parawanu. To jak w takim razie, bo przecież każdemu z nas zdarzy się jakaś, nie wiem, jakieś faux pas popełnić, coś przeoczyć, o czymś zapomnieć. Mieliście takie sytuacje na spotkaniach? Mieliście, bo ja miałam. Spóźniłam się, kiedyś się umówiłam na bardzo ważnego Zooma i pobłądziłam, nie mogłam znaleźć tej drogi, zanim przyjechałam, zanim dołączyłam do tego Zooma, to byłam spóźniona. Oczywiście, bardzo to było niekomfortowe, ale weszłam w rolę kobiety pewnej siebie i powiedziałam: dziękuję, że na mnie zaczekaliście. Dziękuję, że na mnie zaczekaliście. I o tych słowach mocy jeszcze raz. W czasie prezentacji, w czasie prezentowania można powiedzieć: pozwól, że przeprowadzę cię przez tę prezentację i tak, prawda, to tam, co masz na myśli, w którym momencie. Przejdźmy teraz do tego, co najważniejsze, kiedy chcesz zapytać o to, czy on wybiera bycie klubowiczem, czy może chce być partnerem biznesowym. Rozumiem Twoją perspektywę i mam taką propozycję. Wtedy on wie, że Ty dokładnie wiesz, w którym kierunku on ma podążać. Nie jest taki zagubiony, wiesz, po prostu idzie za Tobą, tak? Jest wtedy, czuje, że jest zaopiekowany. To, co możemy zrobić już teraz, to umówmy się na kolejne spotkanie, bo wiem, że będziesz mieć pewnie mnóstwo pytań po obejrzeniu. Ustalmy następny krok, albo zróbmy to tak, moje ulubione, zróbmy to tak. I jeśli mówimy już o tych słowach mocy, to już powiedziałam o tym, dziękuję, że zwróciłeś mi uwagę, dziękuję, że na mnie zaczekałeś. Popatrz, w jakiej to pozycji ciebie stawia. Partnera, nie proszącego, ale właśnie partnera, tak?
I na koniec już zupełnie chciałam Ci powiedzieć, że pewność siebie rodzi się w działaniu, nigdy odwrotnie. Nie myśl sobie, że teraz będzie tak, że Ty najpierw zbudujesz swoją pewność siebie, nie wiem, jak byś to miała zmierzyć, a potem za pół roku, daję sobie pół roku na budowanie pewności siebie, a potem ruszę do boju i po prostu osiągnę szczyty. Właśnie nie. Jeśli słuchałeś uważnie mojej historii i jeśli patrzyłeś na to wszystko, o czym dzisiaj opowiadałam, to popatrz, ta pewność siebie rodzi się w działaniu. Ona się rodzi dokładnie wtedy, kiedy ty łapiesz za słuchawkę, wchodzisz w rolę kobiety pewnej siebie, ubierasz się jak kobieta pewna siebie. Nawet do Zooma, jeśli potrzebujesz, załóż buty, załóż buty. Może to doda ci pewności siebie, tak? Poczujesz się bardziej komfortowo i wtedy będzie ci łatwiej prowadzić ten biznes. Pamiętaj, pewność siebie rodzi się w działaniu. Już dzisiaj zaplanuj swoje działania. Jeśli chodzi o twój mental, zaplanuj, że będziesz mówić do siebie: lubię siebie, lubię siebie, lubię siebie. I zaplanuj też, że będziesz umawiać spotkania po to, aby powiedzieć o wartości, pokazać, jaką ty wartość niesiesz tym ludziom, że będziesz zapraszać na wydarzenia, że będziesz umawiać prezentacje. Życzę Ci, żeby ta pewność siebie pięknie urosła, abyśmy się mogli znowu spotkać za te pół roku i abyś mógł się podzielić, wow, jak dzisiaj czuję się inaczej, jak ja dzisiaj siedzę, jak ja dzisiaj zabieram głos, jak ja odważnie podnoszę rękę i gdzieś tam się prezentuję. Tego Ci życzę. Bardzo dziękuję, że dzisiaj byłeś ze mną, że dzisiaj byłaś ze mną i mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze na tej części warsztatowej, na części swojego grupowego szkolenia podzielisz się właśnie tym, jak masz zamiar budować swoją pewność siebie. Dziękuję Ci bardzo i przelogowujemy się na swoje grupowe.
Dzięki, Dzięki, Ilonko,
Dzięki, Ilona.
Dziękujemy.
dziękujemy. Dzięki.
Bardzo proszę.